Kolejnym poradniku na kanale My Home Lan. Na wstępie chciałem Wam z całego serca naprawdę bardzo podziękować za to, że tak licznie dołączacie do mojego kanału. Jestem po prostu w szoku, zaskoczony, że aż tylu od nowego roku Was przybyło. W tym momencie, w momencie nagrywania tego poradnika jest Was osiemdziesięciu w ciągu trzech miesięcy, więc dla mnie to jest niewyobrażalny sukces. Zapraszam również tych, którzy nie subskrybują kanału, do jego zasubskrybowania. Dla Was to jest dosłownie chwila, dla mnie tak większa szansa na rozwój. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak za pomocą D P I zablokować dostęp do aplikacji. Czy użyjecie tego dla siebie, czy dla dzieci, to zawsze będziecie mieli jakąś większą kontrolę. Od razu na wstępie powiem tak, że D P I działa tylko i wyłącznie dla danej podsieci. Czy kiedyś będzie to dostępne dla danego adresu I P? Nie mnie o tym decydować. Pewnie tak, ale pewnie jeszcze się chwila z tym zejdzie, zanim T P-Link po prostu przygotuje odpowiedniej, odpowiednie oprogramowanie i odpowiednią wersję kontrolera. Jeszcze jedna rzecz. Będę Wam pokazywał poradniki zarówno z kontrolerem, jak i bez kontrolera, bo uważam, że każdy z Was ma prawo do <clears throat> wyboru, czy chce, czy nie chce. Zaczynamy. Dziś będzie wersja z poradnika z kontrolerem Omada. Wchodzimy sobie najpierw do ustawień, przechodzimy do zakładki grupy i tworzymy sobie nową grupę. W moim przypadku jest to grupa, nazwa sieci, czyli LAN. Wy możecie sobie nazwać to jak sobie chcecie i wpisujemy tutaj nazwę I P podsieci wraz z maską. I klikacie zastosuj. Ja już mam tą grupę utworzoną, więc nie będę tego robił, bo tak jak widzicie, grupa już istnieje. Przechodzimy sobie do zakładki następnie kontrola aplikacji, <clears throat> wybaczcie, i włączamy zarówno Deep Packet Inspection, jak i logowanie ruchu. Klikamy zastosuj.
Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy przede wszystkim wiedzieć, jakie aplikacje chcemy zablokować i musimy sprawdzić, czy te aplikacje rzeczywiście są na tej liście. Więc zróbmy sobie na przykład przykład. Wyszukajmy sobie Facebooka. Co możemy zablokować? Jak widzicie, możemy zablokować Facebooka i to blokuje, jeżeli macie na przykład Wi-Fi podpięte telefony pod daną sieć, to blokuje zarówno stronę Facebooka, jak i aplikację na telefonie Facebooka. Jeżeli mamy tą wersję rozszerzoną, zaznaczamy sobie to. <clears throat> Jeżeli tą wersję light, klikamy sobie to. Możemy również sobie zablokować Messengera. Następną aplikację, jaką możemy sobie sprawdzić, to jest YouTube. Z YouTube'a możemy blokować zarówno stronę, jak i aplikacje YouTube Go, YouTube Kids, YouTube Music, YouTube T V, YouTube kropka com. Jeżeli już wiemy, jaką chcemy sobie zablokować aplikację, przechodzimy do zarządzanie regułami. Utwórz nową regułę. Wpisujemy sobie nazwę reguły. W moim przypadku niech będzie sobie to test na przykład. Tutaj tworzymy sobie <clears throat> zarządzanie wpisami zakresu czasu, czyli w jakich godzinach ma to obowiązywać ta blokada. Klikniemy sobie, e, tak jak mówiłem, e, utwórz nowy zakres czasu. Ja zaznaczam sobie e, cały czas. Wy możecie sobie również e, zaznaczyć albo dzień tygodnia, od do, albo weekend, albo dostosowany, czyli w dane dni od godziny do godziny. Ja sobie wezmę, że dwadzieścia cztery godziny, czyli cały czas. I teraz sobie wyszukujemy aplikację. Na przykład YouTube. Zaznaczamy sobie, które aplikacje chcemy sobie yy, zablokować i klikamy zastosuj. I utworzyła nam się reguła o nazwie test <clears throat> z liczbą aplikacji akurat sześć. W każdej chwili możemy sobie edytować tą aplikację i dodać nowe aplikacje, klikając sobie tutaj dodaj. I tutaj wpisujemy Facebook.
I już mamy dziewięć, czyli więcej. Klikając edytuj, znowu robiąc plusik, możemy wklikać yy, następną aplikację. Czyli na przykład TikTok. Ale tak jak mówię, na razie sobie, na, na wstępie sobie sprawdźcie, które aplikacje możecie zablokować i które są dostępne na liście. No i dodajemy sobie aplikację i mamy tych aplikacji w tym momencie jedenaście. Następną zakładką, którą przechodzimy, jest filtr aplikacji. Tworzymy sobie nowy filtr aplikacji. Nazywamy sobie po swojemu, jak chcemy. I zaznaczamy odpowiednią rubrykę z aplikacjami. Tu może być kilka tych aplikacji, bo możecie sobie oddzielnie zrobić Facebooka, oddzielnie YouTube'a, oddzielnie TikToka, oddzielnie Instagrama i po prostu wyblokować tylko te aplikacje pod tą nazwą, którą potrzebujecie. Nie musi być wszystkie, tylko mogą być na przykład wybrane. Klikacie utwórz. Mamy nazwę filtra test, opis, blokowanie test. No bo tak żeśmy sobie to w tym momencie nazwali. Następna zakładka, czyli ta pierwsza, czyli D P I, stwórz, zaznaczamy sobie sieć, którą żeśmy właśnie parę minut temu wybrali i filtr aplikacji o nazwie test. I klikamy sobie potwierdź. I w tym momencie sieć o nazwie LAN ma zastosowany filtr o treści test, a w nim aplikacje jak TikTok, YouTube, Facebook. Podsieć mamy oczywiście tą, y, którą żeśmy zablokowali na V LANie pierwszym. I w tym momencie dwadzieścia cztery godziny na dobę jest zablokowane są te aplikacje z kategorii yy, test, czyli to wszystkie, które tu mamy, czyli YouTube, tak jak mówiłem, TikTok, Facebook.
To jest najprostszy sposób na mm, blokowanie aplikacji. Oczywiście harmonogram możecie sobie ustalić, tak jak mówiłem wcześniej, wedle własnego uznania. Nie musi być to codziennie, może być to w jakieś określone dni tygodnia, w, da- w danych godzinach na przykład, albo w weekend, w którychś tam godzinach od do, lub dostosowany, tak jak mówiłem, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, między godziną którąś a godziną którąś. To wszystko w tym poradniku. <clears throat> Dziękuję Wam uprzejmie za uwagę. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za tak liczne <laughs> dołączanie do mojej społeczności. Cieszę się, że któremukolwiek z Was się to przydaje. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Zdrówka Wam życzę. Cześć!